Cześć! W tym poradniku pokażę Wam, jak przyspieszyć internet. Uruchamiamy start, następnie uruchom. W uruchom wpisujemy gpedit.msc. Akceptujemy. Uruchamiamy konfigurację komputera, następnie szablony administracyjne, sieć, harmonogram pakietu QoS, ogranicz rozciągliwość przepustowości, włączamy, z 20 przestawiamy na 0, akceptujemy, zamykamy. Dziękuję za obejrzenie poradnika, nagrał dla Was Kamil Niemczycki. Zapraszam do obejrzenia reszty moich poradników. Cześć i powodzenia.